Jezus Chrystus. Tak sobie pomyślałam, że będzie dobrze dzisiaj się skupić rzeczywiście na zaufaniu, ponieważ ostatnio dość dużo mówiliśmy o miłosierdziu, o tych pojęciach greckich, hebrajskich miłosierdzia, o tym, że miłosierdzie ma być nie tylko cnotą, akurat w przypadku apostołów Bożego Miłosierdzia, ale przede wszystkim stylem bycia, stylem życia, po prostu ma być naszym oddechem. No i dziś zaufanie. Ale zanim przejdę do tego zaufania, pozwólcie, że tak jeszcze troszkę ku przypomnieniu. Witajcie prorocy. Witajcie wielcy kontynuatorzy misji świętej siostry Faustyny. Witajcie dzieci Boże. Witajcie apostołowie Bożego Miłosierdzia. Mówię to specjalnie, bo wiecie, ja sama widzę po sobie, że no trzeba sobie te rzeczy powtarzać, głębiej jakoś uświadamiać, bo wtedy my po prostu bardziej tym żyjemy. No i dlatego tak pozwólcie, że od czasu do czasu tak trochę będę zaczepiać, dobra? <laughs> Okej. Dobra, jeżeli teraz chodzi o zaufanie, to w ogóle po czym poznać autentycznego czciciela Bożego Miłosierdzia? Dokładnie, po czynach miłosiernych, czyli czy czynię miłosierdzie względem bliźnich? I drugie takie skrzydło czy filar, czy ufam Bogu? I dopiero w tej perspektywie mojego stylu bycia opartego na zaufaniu Bogu i pełnieniu miłosierdzia względem bliźnich, dopiero tu nabierają jeszcze większego sensu modlitwa koronką do Bożego Miłosierdzia, modlitwa w godzinie miłosierdzia, te wszystkie pozostałe formy kultu. Jeżeli byśmy to odwrócili do góry nogami, to nie ma mowy o autentycznej pobożności i w ogóle o autentycznym czczeniu Bożego Miłosierdzia. Kolejna rzecz. Czasami może ktoś z nas mieć taki wielki pociąg do tego, żeby jeszcze coś zrobić w tym życiu takiego wielkiego, żeby to tak, wiecie, gdzieś tam nasycić się. I teraz na przykład jak my apostołowie Bożego Miłosierdzia mamy rozeznać, czy to jest od Ducha Bożego, czy to jest jakieś takie, wiecie, ta moja miłość własna podkarmiana pobożnymi życzeniami. Jeżeli rzeczywiście czynisz miłosierdzie względem bliźnich na co dzień, zwłaszcza względem własnych domowników, sąsiadów i ufasz Bogu na co dzień, to bierz się za więcej. Ale ja gwarantuję, że naprawdę miłosierdzie czynić innym i ufać Bogu to wysysa energię.
I tutaj naprawdę potrzeba łaski Bożej. Ale może być tak, że rzeczywiście komuś naprawdę Pan Bóg już tak tutaj wiele daje i rzeczywiście naprawdę idziesz, podążasz w tej drodze. To nie znaczy, że nie masz upadków po drodze, <laughs> mogą być te upadki. Ale możesz rzeczywiście być jeszcze wezwanym do czegoś większego, do takiego bardziej konkretnego jeszcze dzieła miłosierdzia. Ale najpierw właśnie w rachunku sumienia zbadaj, czy na co dzień żyjesz tym miłosierdziem i tym zaufaniem Bogu. No i teraz tak. No, jak to w tym zaufaniu? Słuchajcie, na samym początku trzeba powiedzieć, że nie ma prawdziwego zaufania bez pokory. Gdzie pod pojęciem pokory rozumiem tutaj przede wszystkim uznanie, że naprawdę Bóg wie więcej, widzi więcej. I jeśli nawet, tak jak mówi Faustyna, uczucia nasze robią dużo hałasu, gdzieś tam buntują się, zwłaszcza kiedy przychodzi moment cierpienia, kiedy nasz umysł nie pojmuje, to mimo wszystko aktem woli, aktem wiary uznaję, że ufam Bogu. Dlaczego? Bo Pan Bóg widzi więcej. I być może dopiero z perspektywy kilku, kilkunastu lat, albo dopiero z perspektywy nieba, ja po prostu zrozumiem pewną rzecz. Zobaczę, że coś miało naprawdę sens. Albo nigdy tego nie zrozumiem i po prostu trzeba przyjąć to, że Pan Bóg mi się nie musi tłumaczyć. Albo że czasem naprawdę jestem jak małe dziecko, któremu można wiele rzeczy tłumaczyć, ale i tak do końca pewnych rzeczy nie zrozumie, dlatego że jest jeszcze dzieckiem. No i my względem Pana Boga też jesteśmy czasem naprawdę takie małe dzieci, którym chociażby Pan Bóg naprawdę bardzo dużo tłumaczył. No może się okazać, że jednak ciągle będzie pytanie, a dlaczego? No i to trzeba zwyczajnie przyjąć. Jeżeli właśnie tej postawy pokory nie będzie, to nie ma mowy o zaufaniu. Czym jest to zaufanie? Zaufanie to przede wszystkim pełnienie woli Bożej. A wola Boża jest wyrażona w 10 przykazaniach, w obowiązkach stanu małżeńskiego, kapłańskiego, zakonnego, w nauce Kościoła. Jeżeli tu staram się być temu wierny, tak jak mówię, mimo że czasami mogą być takie sytuacje, że gdzieś tam poupadam w drodze, ale mimo wszystko zależy mi na tej wierności, na tym posłuszeństwie woli Bożej, to mogę uznać, że tak, ja rzeczywiście ufam Bogu. Czyli zaufanie się weryfikuje konkretnie w czynach, właśnie w moim stylu życia, w moich wyborach, w moich decyzjach.
Czyli mówimy tutaj w tym momencie o tym, że właśnie nie ma zaufania bez pokory i że zaufanie wyraża się posłuszeństwem. To jest bardzo ważne. Zapewne pamiętacie trzeci rozdział Księgi Rodzaju, gdzie jest opisany moment tragedii człowieka, grzechu pierworodnego. No i normalnie jak się czyta na przykład katechizm Kościoła katolickiego, to jest takie właśnie stwierdzenie, że grzech pierworodny polegał na nieposłuszeństwie pierwszych rodziców. I to jest prawda. Ale zauważcie, że to nieposłuszeństwo to już jest zewnętrzny wyraz, to już jest czyn tego, co się dokonało najpierw jakby w sercu, w duszy tych pierwszych rodziców Adama i Ewy. A co się dokonało? Stracili zaufanie do Boga. Tak diabeł merdał tym ogonem wokół nich długo i tak podważał autorytet Boga, wyolbrzymiając zakaz Boga, że w pewnym momencie oni po prostu zaczęli powoli, znaczy on zaczynał powoli, powoli w nich wsysać już taką niepewność. Zaczęły się rodzić wątpliwości, potem poszli za tymi wątpliwościami, pojawił się brak zaufania Panu Bogu, po prostu utrata zaufania do Pana Boga. I zewnętrznym wyrazem tego właśnie czynem było zerwanie zakazanego owocu. Dlaczego to jest ważne? Bo jak na przykład czytamy świętego Pawła, list do Rzymian 5:19, to on pisze coś takiego, że jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wszyscy stali się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wszyscy staną się sprawiedliwi. Gdybyśmy to troszeczkę sparafrazowali, idąc do głębi serca tego, co się wydarzyło w raju, to byśmy powiedzieli coś takiego. Jak przez utratę zaufania jednego człowieka wszyscy stali się grzesznikami, tak przez zaufanie jednego, jednego tutaj wiadomo chodzi o Chrystusa, wszyscy staną się sprawiedliwi. Ilekroć wzbudzasz w sobie akt zaufania Bogu, ilekroć dokonujesz takiego czynu, który już jest zewnętrznym wyrazem twojego wewnętrznego zaufania Bogu, tylekroć uczestniczysz w tym całym ogromnym dziele odkupienia człowieka. Łączysz się z tym, co dokonał Jezus na krzyżu.
Kiedy tam po prostu akt zaufania Bogu za aktem zaufania Bogu szedł cały czas. Dlatego, że pokusy zejścia z krzyża były ogromne, dlatego, że umysł Jezusa też się buntował, bo zdawało mu się niejako, że został opuszczony przez własnego Ojca. Tam Jezus tak naprawdę na tym krzyżu to przede wszystkim walczył o to, by nie stracić zaufania do Ojca. I kiedy ty walczysz o to w swoim życiu, żeby nie stracić zaufania do Boga, i to właśnie czasem może być tak, że czujesz się dosłownie jak zawieszona, zawieszony na krzyżu, to to jest właśnie ten czas, kiedy naprawdę zdobywasz duszę dla Królestwa Niebieskiego. A przecież chodzi o to właśnie w kontynuowaniu misji świętej siostry Faustyny, żeby zdobywać duszę dla Królestwa Niebieskiego. I jak popatrzymy na życie proroków, to tak naprawdę ich misja tylko dlatego zakończyła się powodzeniem, bez względu na to nawet, czy usłuchano tych proroków, czy nie, właśnie dlatego, że oni zaufali Bogu, czyli do końca walczyli o to, żeby wypełnić wolę Bożą, mimo że czasami nie słuchano ich, odrzucano, że nawet cierpieli z powodu swej misji. To jest właśnie zaufanie. Przez niezaufanie Bogu śmierć i ból. Śmierć weszła na świat, ból wszedł na świat, a przez zaufanie Ojcu Niebieskiemu dokonało się zbawienie świata. I tak wiecie, sobie pomyślałam, dlaczego Jezus właśnie na te ostateczne czasy, o których On mówił, daje nam właśnie ten obraz z podpisem Jezu, ufam Tobie. To jest coś w rodzaju, wiecie, to się tak określa w teologii mianem rekapitulacji. Jakby powrotu do początku, do tego momentu, kiedy nie było jeszcze grzechu. I mało tego, zanurzenia tego początku jeszcze właśnie w męce Chrystusa. To jest tak, jakby Jezus rzeczywiście przez to orędzie również mówił coś takiego, że pragnę, aby właśnie wszystko zostało odnowione, aby cały świat został na nowo jakby właśnie ocalony przez co? Przez to, że będą dusze, które mi będą bezgranicznie ufać. I Jezus mówi, że im więcej dusza zaufa, tym więcej otrzyma. Że najbardziej podobają mu się dusze, które mu zupełnie zaufały. Zatem ilekroć pokonujesz w sobie pokusę zwątpienia, odrzucenia Boga z powodu braku znajdowania w danym cierpieniu sensu, tak naprawdę mimo wszystko uczestniczysz w odkupieńczej misji Chrystusa.
Tu pozwólcie, że podzielę się takim pewnym trudnym doświadczeniem swojego życia. Jak to właśnie czasem naprawdę trzeba niesamowicie zaprzeć swój rozum i co to znaczy tak naprawdę ufam. Wiecie, pamiętam kiedyś właśnie w Sylwestra dostaję telefon, że moja chrześniaczka jest w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. No chrześniaczka, która ma roczek, która się prawidłowo rozwijała, wszystko było ładnie, ona już nawet wyraźnie mówiła Aga. I ona po prostu w ciągu jednego tygodnia przestała mówić, widzieć, chodzić i pokarm już musiała przyjmować sondą. Jeden tydzień wystarczył, żeby z tej dziewczynki pełnej życia po prostu była dziewczynka jak roślinka. Okazało się, że tam jest rak móżdżka. No chemia właściwie zniszczyła, co się dało. I wiecie, myśmy nie potrafili wtedy jakoś tak od razu powiedzieć w rodzinie: Jezu, ufam Tobie. Emocje bardzo dużo robiły hałasu. Ja zapytałam Boga, dlaczego dopuszczasz do cierpienia niewinnych dzieci? I kiedy emocje zaczęły opadać, no to żeśmy tak stwierdzili, że zorganizujemy w rodzinie maraton modlitewny za uzdrowienie Patrycji, no bo przecież cuda się zdarzają. No ale ja wam powiem tak, że u nas ten cud, ten fizyczny, o który prosiliśmy Boga, on się nie stał. Patrycja po 5 latach cierpienia zmarła. Ale coś, co mnie rozwaliło na łopatki tak kompletnie, że nie miałam siły już walczyć z Bogiem, to fakt, że zmarła w 6. dniu trwania nowenny przed świętem Miłosierdzia, kiedy Jezus mówi: dziś sprowadź mi duszę małych dzieci. I zmarła o 15. No i weź to wytłumacz na ludzki rozum. Tu rozum musi zamilknąć. Tu jest naprawdę moment, albo zaufasz Bogu, czyli powiesz: Boże, nie rozumiem, buntuje się moja natura na to. Ja do dzisiaj nie wiem, dlaczego Pan Bóg dopuszcza do cierpienia niewinnych dzieci. Można teologizować, ale weź tak na ludzki rozum. Buntujesz się i mówisz, to niesprawiedliwe. Ale zrozumiałam właśnie wtedy, że ufam po prostu, znaczy trwam przy Panu Bogu. Chociaż nie rozumiem. I dopiero z perspektywy naprawdę, wiecie, no chyba bez 17-18 lat minęło już od tego momentu, jak patrzę na to, co cierpienie tej Patrycji, cierpienie tych rodziców Patrycji zrobiło całej naszej rodzinie, To ja widzę, że to cierpienie miało sens. Że naprawdę Pan Bóg widzi więcej. I najbardziej Panu Bogu zależy na tym, żeby ratować ludzkie dusze. I że jeśli nawet dopuszcza do cierpienia, to nie dlatego, że On tego cierpienia chce. On jest czasem zmuszony do tego. Ale żeby uratować człowieka całego. Ale tego też się nie da do końca pojąć rozumem. Tu można naprawdę powiedzieć zwyczajnie: Jezu, ufam Tobie. Nie da się z tym do końca dyskutować. Więc nie da się ufać Bogu bez pokory. Łaski z mojego miłosierdzia czerpie się jednym naczyniem, a nim jest ufność. Dzienniczek 1578. Co jest jeszcze, wiecie, ciekawe, co mnie urzekło na przykład w dzienniczku świętej siostry Faustyny, jeżeli chodzi o zaufanie. Na przykład Faustyna napisała tak, dzienniczek 589. Miłość wypędza z duszy bojaźń. Odkąd umiłowałam Boga całą istotą swoją, całą mocą swego serca, od tej chwili ustąpiła bojaźń i chociażby mi nie wiem, jak już mówiono o Jego sprawiedliwości, to nie lękam się Go wcale, bo poznałam Go dobrze. Bóg jest miłość, duch Jego spokój. I widzę teraz, że czyny moje, które wypłynęły z miłości, doskonalsze są niż czyny, które spełniam z bojaźni. Zaufałam Bogu i nie lękam się niczego. Zdana jestem na Jego świętą wolę. Niech czyni ze mną, co chce, a ja Go i tak kochać będę. A na innym miejscu powie: Jezu, choćbyś mnie zabił, ufać Ci nie przestanę. I tak sobie pomyślałam, no zbliża się Sylwester, zbliża się Nowy Rok. Czy będę potrafiła Panu Bogu powiedzieć aż tak? Zdana jestem na Twoją świętą wolę, czyń ze mną co chcesz, ja i tak Cię będę kochać. Przecież, kochani, ja się wam przyznaję normalnie od razu. W mojej naturze pojawia się od razu lęk przed cierpieniem. Panie Boże, wiesz, ja się zgadzam na wszystko, ale... No ale nie potrafię. Ile razy mnie spotka cierpienie, będzie się moja natura buntować, będą się moje uczucia buntować i wiem, że stanę w takiej sytuacji, że będę musiała walczyć sama ze sobą o miłość do Boga. Ja będę chciała tak powiedzieć, jak Faustyna napisała. Czyń ze mną, co chcesz, a ja cię i tak kochać będę. Ale ja od razu dodam, Panie Boże, ale ja ci tego nie gwarantuję. Daj mi wtedy łaskę dodatkową, posiłkującą, żeby te słowa, które będą wypowiedziane, nie wiem, o północy dnia 1 stycznia, żeby się wypełniły w całym nowym 2022 roku i w ogóle w całym moim życiu.
No a teraz, żeby, słuchajcie, już nie było tak strasznie tragicznie, już na zakończenie, jako podsumowanie tego tematu o zaufaniu, opowiem wam coś, jakąś taką anegdotę, trochę taką niby bajkę, opowiastkę, dobra? No więc tak, wyobraźcie sobie, że jest takie jakieś jedno sanktuarium, no i w tym sanktuarium wisiał taki potężny krucyfiks, no i ten krucyfiks w ogóle słynął łaskami, no i tam się lubił modlić taki mnich Sebastian przed tym krzyżem. No i w pewnym momencie tak się właśnie rozpalił tą miłością do Pana Jezusa, że mówi: Panie Jezu, weź, zejdź z tego krzyża, trochę odetchnij, a mnie tam daj na ten krzyż. Ja będę cierpliwie to wszystko znosił za tych grzeszników, którzy przychodzą tutaj do tego sanktuarium i tam wymadlają różne łaski. No i Pan Jezus usłyszał to wołanie i mówi: no to mnichu Sebastianie, dobrze, ale pod jednym warunkiem. Panie Jezus, spełnię wszystko, o co prosisz. Nie wolno ci wydać głosu z siebie. Mnich przyzwyczajony do sacrum silentium, więc mówi: zgoda. Dobrze. No więc mnich wszedł na ten krzyż, w ogóle nikt się nie zorientował, że tam po prostu rzeczywiście jest kto inny, bo to zawsze w tym sanktuarium było tak trochę ciemno na tym krzyżu. No dobrze, przychodzą ludzie, pielgrzymi, modlą się. No i pewnego dnia wszedł do tego sanktuarium bogacz. No dziękuję Panu Bogu za wszelkie dary i tak dalej. No a przyszedł, miał z sobą worek pełen po prostu pieniędzy i złota. No i tak się zafrasował tą modlitwą, że w pewnym momencie opuścił to sanktuarium i zostawił ten worek pełen złota. No dobrze. No ale oczywiście mnich Sebastian absolutnie nie może powiedzieć: hej bogacz, stój, weź swoją własność, bo musi milczeć. Dobrze. Następnego dnia przychodzi biedny, no modli się, modli, w pewnym momencie tak wznosi sobie te oczy gdzieś tam na bok, patrzy się, ujejkuś, jakiś worek, patrzy do środka, co to? Ano złoto. No to Panie Boże, no dziękuję Ci za ten cud, no dziecko pójdzie do szkoły i w ogóle fajnie. Dobrze, no i oczywiście zadowolony, wziął tę po prostu tą torbę całą pełną złota, no i dobrze. No ale w pewnym momencie właśnie wchodzi młody człowiek, który modli się o szczęście dla swej podróży, bo ma się przeprawić gdzieś tam przez morze. No i wspaniale, ale w tym momencie właśnie wpada bogacz, który sobie przypomniał, że zostawił tutaj worek złota. No ale oczywiście pierwszą osobę, którą widzi, jak wychodzi z kościoła, no to widzi tego młodzieńca. I zaczyna krzyczeć na cały głos, oskarżając tego młodzieńca, że to on właśnie wziął te pieniądze i w ogóle jest złodziejem i tak dalej. No i tu mnich Sebastian już nie wytrzymał i krzyknął: stać! Ludzie spojrzeli się na krucyfiks, zamarli po prostu w pokłonie, że Pan przemówił z krzyża.
No i oczywiście minęło ileś godzin, wszyscy pielgrzymi poruszeni jeszcze z większą gorliwością i modlitwą wyszli z tego sanktuarium. No oczywiście straż po prostu przyszła, ale młodzieniec oczywiście już zdążył tam biec na ten statek. No i przychodzi Pan Jezus i mówi: mnichu Sebastianie, nie dotrzymałeś umowy. Schodź z krzyża, teraz ja tam wchodzę. No ale panie, no przecież chciałem dobrze, no to przecież no trzeba uratować tego młodego człowieka, no poszedłby niewinny do więzienia, no jak to tak? Mnichu, schodź z krzyża. Mnich zszedł pokornie z krzyża, bijąc się w piersi, no w sumie no źle zrobił, ale nie wie dlaczego źle. I Pan Jezus mówi mu tak. Bogacz chciał wykorzystać te pieniądze w złym celu. I osobiście się o to postarałem, żeby zapomniał. Biedak naprawdę nie miał na chleb i nie miał za co wykształcić córki. I groziło, że pójdzie ta córka na ulicę. Więc dobrze, że biedak znalazł te pieniądze. A z tym młodzieńcem to, kochany, właśnie gdyby go strażnicy zatrzymali, to by nie zdążył na ten statek. A ten statek właśnie teraz idzie na dno. Nie ma zaufania bez pokory, bez uznania, że Bóg widzi więcej. Dziękuję za uwagę.